Trzy,
Co znalazł mały kotek?
P, R, Ż,
No.
Ż, Y, J, A, pierwsza,
P, Ż, Y,
Y,
Jakie pierwsze? To nie ma i nawet.
I,
J, A, C,
I,
I, E, Ł, L, raczej L, A.
L. Czyli kogo znalazł mały kotek? Przy.
Jaciele.
Przyjaciela.
A ja teraz pokażę wam, jak umiem pojechać. Drż, drż, do przyjaciela. Fioletową drż do kłębka, a niebieską do mleka.
Zuziu, ja nie mam jak nawet siedzieć już.
Mm.
Się uwalasz dosłownie.